Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. W dalszej części tego materiału będą spoilery dotyczące pierwszej połowy Secret Invasion, czyli najnowszego serialu MCU na platformie Disney+. No i co? Trzeci odcinek to połowa pierwszego sezonu, to znaczy, no nie wiem, czy będzie drugi, ale połowa sezonu Secret Invasion. No i powiem wam tak, serial kontynuuje swoje szokowanie widzów. W trzecim odcinku naprawdę kilka fajnych szokerów, może nie tyle co w pierwszym i drugim, ale są równie ważne. Tak więc no, zostaliście ostrzeżeni o spoilerach, a teraz lecimy z tymi największymi momentami what the fuck. Pierwszy moment, w którym złapałem się za głowę i pomyślałem, co tutaj się odwala, to Super Skrulle Gravika. W drugim odcinku widzieliśmy takie nawiązanie do Super Skrulli. Wiemy, że planem Gravika jest stworzenie jakiejś takiej postaci, która będzie posiadała w sobie DNA różnych innych postaci, w tym na przykład Groota albo Frost Beast z Jotunheimu. No i wszyscy się domyślaliśmy, że to będzie Super Skrull, ale tego nie powiedziano. W trzecim odcinku zapytano Gravika: ej, a co jeśli przyjdą na pomoc ziemianom Avengers? Co wtedy? Gravik powiedział: spokojnie, mam plan. No i tak naprawdę to było tyle. W trzecim odcinku dowiedzieliśmy się, co chce zrobić i jaki ma plan. Powiedział, że Avengers nie będą problemem, ponieważ Skrulle sami muszą stać się super. No i wtedy padła nazwa Super Skrull po raz pierwszy w MCU. No więc oficjalnie mamy potwierdzenie Super Skrulli w MCU, którzy być może będą walczyli z Avengers, kto wie. No bo jak nie Avengers, no to kto ich pokona? Rhodey, który sam jest Skrullem, ale o tym za chwilę. Kolejnym momentem takim szokującym, kolejnym szokerem i momentem what the fuck było dowiedzenie się nie tyle o istnieniu Super Skrulli, a tyle, że Gravik jest już Super Skrullem. Prawdopodobnie jest pierwszym Super Skrullem w MCU. Było to widoczne podczas sceny jakby pertraktacji czy rozmowy Gravika z Talosem. Po krótkiej wymianie zdań Gravik wspomniał o Gia, czyli córce Talosa. Ten nagle wbił mu nóż w dłoń, no i od tego się zaczęło. Ten wyciągnął sobie łapkę taką rozciętą i nagle zrosła się. I to była część mocy z Ironmana 3 z projektu Extremis albo Extermis, nie pamiętam teraz dokładnie. Ale to jest potwierdzenie, że Gravik jest już Super Skrullem. Oczywiście oznacza to, że Gravik już użył maszyny czy laboratorium Rosy Dalton z poprzednich odcinków.
Jakie będą skutki i konsekwencje bycia Super Skrullem, tego jeszcze nie wiemy, no ale zwykła osoba raczej takiego Super Skrulla nie pokona i do tego będzie potrzebny no jakiś Avenger, no bo naprawdę te moce są potężne. Kolejnym momentem what the fuck jest moment, który jakby niszczy całe MCU, dla mnie przynajmniej, i postać Nicka Fury'ego. Ponieważ no, Nick Fury jest super szpiegiem. Zawsze jakby był założycielem i jakby szefem Avengers, ponieważ wiedział więcej niż inni. Zawsze był o 2 albo 3 kroki do przodu. I tutaj dowiedzieliśmy się w trzecim odcinku, że bez Talosa Nick Fury byłby nikim. Po prostu nawet nie wiem, czy byłby zwykłym dobrym szpiegiem, ponieważ to właśnie Talos i Skrulle dawały mu informacje poprzez infiltrację różnych miejsc pracy, rządów, ludzi i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy przekazywali te informacje Nickowi, a znaczy nie mogę powiedzieć Nick, tylko Fury, bo okaże się, że ja jestem Skrullem. Talos przekazywał te informacje Fury'emu, a on przekazywał je dalej, no nie wiem, rządom, Avengers i tak dalej, i tak dalej. I bez Talosa, pomyślcie o tym, gdyby nie Talos, to Nick Fury byłby zwykłą popierdółką. No czy to nie jest szokujące? Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry RPG oraz przygodówki, FPS-y, MMO, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba.pl. Secret Invasion to debiut Emilii Clarke w MCU, no i prawdopodobnie jej koniec. Ale nie tak szybko. Oczywiście chodzi mi tutaj o śmierć Gia, czyli córki Talosa. No więc od razu wam powiem, że w zwiastunach są sceny z Gią, których jeszcze nie było w serialu. Tak więc albo nie zginęła, albo zmartwychwstanie, albo też jest super Skrullem, tak potajemnie, poza Gravikiem i powiedzmy wyleczy się poza ekranem. Albo sceny, które będą pokazane w dalszej części, będą z tą ludzką wersją Gia. To znaczy, wiecie, no nie będzie już Skrullem, ale będzie zwykłym człowiekiem i będzie pomagała Skrullom albo Nickowi, albo komukolwiek. W każdym razie Gia była przeciwko Talosowi, to znaczy może nie była przeciwko niemu, ale była razem z Gravikiem. Ale Talos i Nick Fury zmienili jej podejście, no i stała się takim szpiegiem szpiega, można to tak nazwać. Po prostu przekazywała informacje i plan Gravika Talosowi i Fury'emu. No i oczywiście Gravik się wszystkiego domyślił i bezceremonialnie ją po prostu bum, zabił na środku lasu. I teraz tak, dlaczego to jest szokujące? Po pierwsze dlatego, że jest to jedna z głównych postaci, zginęła w połowie serialu. Po drugie, Zazwyczaj ludzie jakby nie zabijają innych bohaterów, nazwijmy to, tak o, po prostu. Zazwyczaj ich gdzieś więżą, zazwyczaj wrzucają ich do więzienia, albo gdzieś ukrywają i tak dalej, albo jest coś niewyjaśnione, tak jak na przykład śmierć w cudzysłowie, czemu ja ciągle trzymam ten długopis? Śmierć Scarlet Witch. Tak naprawdę nie zginęła, ale teoretycznie zginęła i jeżeli jakiś film będzie jej wymagał, no to ona będzie mogła powrócić. I tak samo zazwyczaj dzieje się z każdym antybohaterem, bohaterem, wrogiem i tak dalej, i tak dalej. No a tu Gia po prostu bum zginęła i cześć i czapa i nara i do zobaczenia może w następnym odcinku jako zwykły człowiek. Tak więc to było dosyć szokujące, nieprawdaż? No i kolejny gigaszoker, który ciągnie się od kilku lat, a na pewno już od początku Secret Invasion, czyli War Machine jest Skrullem. Jest taka teoria w MCU, że James Rhodes jest Skrullem. Po pierwsze, jakby pierwsze wskazówki były już w drugim odcinku, kiedy ten nazwał Fury'ego Nick. No i w trzecim odcinku są kolejne wskazówki pokazujące to, że War Machine czy James Rhodes jest Skrullem. Tak więc, no, to nie może być przypadek. To jest what the fuck. Po prostu what the fuck, co tu się odpierdziela. Jeżeli tak się okaże, no to nie będzie to tak zaskakujące, bo my już o tym wiemy, ale będzie to zaskakujące na poziomie scenariusza. Naprawdę bardzo interesujący pomysł. Na końcu trzeciego odcinka żona Nicka Fury'ego, Varra, zadzwoniła do kogoś, żądając spotkania z Gravikiem. No i mimo że nazwisko Jamesa Rhodesa nie padło, to głos w słuchawce był właśnie jego. To był War Machine z drugiej strony słuchawki, co sugeruje, że ma jakieś połączenie z Gravikiem. Wie, jak się z nim skontaktować. Wie więcej, niż nam się wydaje. A biorąc pod uwagę, że Varra jest również Skrullem, no to dlaczego miałaby dzwonić do Jamesa Rhodesa, aby spotkał się z Gravikiem? To jest zbyt podejrzane. To jest po prostu... Nie, no... War Machine to Skrull. Koniec, kropka. Zobaczycie pod koniec odcinków. No chyba że się mylę, no ale zawsze są dwa uda. Albo się uda, albo się nie uda. W każdym razie kolejnym momentem szokującym w trzecim odcinku jest fakt, że Varra, czyli żona Nicka Fury'ego, tego dobrego, jest Skrullem i działa jakby po stronie Gravika. To znaczy oficjalnie tego nie powiedziała, ale podczas rozmowy z mężem powiedziała, że kurde, poleciałeś sobie w kosmos i byłam tu sama i musiałam dbać o siebie i tak dalej, i tak dalej.
No i zrobiła to, co musiała. Wróciła ta dawna Varra, ta dawna postać. No i to oczywiście sugeruje, nie potwierdza, ale bardzo mocno sugeruje, że pracuje z Gravikiem. Szczególnie, że zadzwoniła do kogoś, czyli War Machine, aby spotkać się z Gravikiem. No po cholerę, powiedzcie mi po cholerę, pytam się was, po cholerę do niego zadzwoniła. Tak naprawdę nie wiemy, jak duża będzie jej rola w drugiej części pierwszego sezonu Secret Invasion, ale powiem wam, że jest to świetny serial, naprawdę ma dużo twistów, dużo zwrotów akcji, jak prawdziwy szpiegowski thriller. Czegoś takiego mi kurde brakowało w MCU. Ja wam powiem, po prostu szybka, krótka mini recenzja pierwszej połowy Secret Invasion, po prostu brawo. Ja na takie MCU czekałem od kilku lat. Na razie.